Witajcie, z tej strony Jarol dwa K, witam was bardzo serdecznie, przed wami War Thunder. Po tytule jak zwykle już widzicie, o czym będzie ten odcinek. Mam tutaj na górze realistyczne bitwy pancerne już gotowe. Tytułem wstępu parę dni temu pokochałem po prostu realistyki przez y, jedną tak naprawdę grę. Ta gra będzie na końcu tego odcinka, teraz sobie zagramy jedną taką, gdzie będę normalnie tutaj do was gadał, a potem wam puszczę jakby tą część mm, z live streama. Polska zima, moi drodzy, damy radę. E, to może zacznę od takiej krótkiej historii, dlaczego w ogóle ja grałem arcade'y. No to jest dosyć prosta rzecz, no bo to ten tryb mi się pojawił jako pierwszy, jak odpaliłem War Thundera, kiedy tam była ta beta, czy jak tam się nazywało. E, od arcade'a zacząłem, więc po co miałem zmieniać, jak mi się fajnie grało arcade'a tak naprawdę. E, nie trzeba było męczyć wzroku. Czołgi były szybsze, można było sobie nimi więcej podriftować. Eee, wydawały mi się też te gry bardziej dynamiczne i tak dalej. On już dostał jakiegoś strzała? No way. Co kurwa? No ale kontynuując, od tego zacząłem, było też łatwiej się grało, przyjemniej. Czasem próbowałem jakby zagrać tego, te realistyki. Było wiele podejść tak naprawdę, czy to ze znajomymi, czy to sam. Ale jakoś nadal się do nich nie mogłem przekonać, tak szczerze. Dopiero właśnie ostatnio, na tym live'ie wspomnianym, którego zaraz zobaczycie ten wycinek, gdzie był ten realistyk. Zrozumiałem, że na realistykach można wykręcić takie wyniki jak na arcade'ach. Można... A tam ładnie stoi. Można też zdecydowanie więcej wbić w eventach, gdzie jest większy mnożnik. I no fajne jest to, że kurde nie jest się automatycznie oznaczonym, aczkolwiek ludzie mają jakieś lasery w oczach na tych realistykach. No nie wiem, ja widzę tu czołga, pewnie teraz mi tam skądś z dupy jakiś inny walnie, nie? No tu jest, wychylam. Pyk. I pięknie, nikt go nie oznaczył, sam sobie go znalazłem. A ja nadal zostałem prawdopodobnie niewykryty. Zawsze gracze też realistyków naśmiewali się z tych, co grają arcade, chociażby na moim live'ie, co sobie tam odpalałem wiele razy Arcade Battle. Każdy praktycznie, kto wbijał jakiś nowy. E, a czemu nie grasz realistyków, nie? I kurde, cały czas to samo. <laughs> On gra arcade'y. No więc chciałem też sobie trochę więcej popróbować tych realistyków i... Czy ja tutaj mogę wychylić? Okej, tam jest czołg. Dobra, był czołg. To jest czołg? Chyba gdzie on był? Tu. I tu, tu, cyk. Wyjeżdżamy. Jolo. Jak kurwa poza zasięgiem wzroku, a ta gra jest spierdolona. O co chodzi? No przecież miałem normalnie go na... Widziałem pocisk, jak spada nawet. Nie lubię takich akcji.
Poza zasięgiem wzroku! Ja! Są rzeczy, które mi się nadal nie podobają w tych realistykach, nie? Na przykład to, że ludzie mogą brać chociażby swoje samoloty. No przecież come on, gram sobie w czołgi, tak? To nie chcę dostać jakiejś bomby na ryj samolotu albo rakiety z helikoptera, bo to jest niestety nagminne, że umieram bardzo często od helikopterów i samolotów. Czy ja tu będę mógł w końcu wychylić i kogoś normalnie zabić, czy nie bardzo? Tutaj coś wychyliło. No tu chyba będzie mi kamień przeszkadzał. No właśnie. Chyba że tutaj pojedzie. Zbiornik paliwa! I nic? Pociski, które mają sześćset na trzysta i nic? Jezu Chryste. Zbiornik paliwa to wszystko, co się udało. Próbować go w to wstrzelić? Szkoda chyba. Szkoda tych rakiet. Proszę pana, gdzie pan tak wychyla? Ty, bo działo nowym użyje. Obijemy? Ahaha! Kurde, dwa fragi, zero deadów, pięknie. Trochę nisko w tabeli jestem, bo nic nie przejąłem ani nic. Tutaj trzeba może bardziej poraszować. Już się czołgi kończą, kurde, to już koniec bitwy tak naprawdę, ajajaj. Ja tu chciałem jeszcze trosz, troszeczkę pogadać. Te samoloty i helikoptery to mi się nie podoba, że można mieć swoje. Tak samo nie podoba mi się to, że na tabeli nie mogę zobaczyć, jakie pojazdy ma przeciwnik, na jakim battle rate jestem. Są takie podstawy, które powinny być widoczne, no. Szczególnie, że na killczacie widać te czołgi, jakie są używane. Kurwa, ja mam tu wszystko zalesione. Jakby jeszcze stał w miejscu. Jolo. <laughs> Ho, dobra, usiadło. No i pięknie. Mapa zimowa, dobra, pomożemy mu się naprawić, bo już koniec gry jest. Więc moi drodzy, pokochałem realistyki, teraz widzicie, że w miarę dobrze mi idzie. No trzy fragi, zero deadów. Trochę ta gra może jakoś nie oddała, eee, ale nie rzuciło mnie też chyba jakoś zbytnio idealnie. W ogóle Polak tutaj ze mną był razem w składzie, spoko. Teraz przed wami e, będzie gierka, gdzie robiłem mój rekord życiowy, jeżeli chodzi o realistykę, jeżeli chodzi o liczbę punktów i liczbę fragów tak naprawdę. O, odblokowałem sobie jakiegoś obiekta. E, grałem Chinami, co prawda dosyć nisko, więc tam pewnie dużo zaawansowanych graczy nie było, chociaż wydaje mi się, że akurat e, na realistykę grają głównie zaawansowani gracze. Więc teraz sobie obejrzcie tę e, część live'ową. Ona, nie jestem tam bardzo rozmowny po prostu, bo prowadziłem zwyczajnego live'a, nie? Wiecie, o co chodzi. Może jakoś to pomontuję, więc to będzie może dla was bardziej przystępne. Więc zobaczcie moją teraz bitwę, dzięki której zakochałem się w realistykach, dzięki którym będę je grał o wiele, wiele częściej. Eee, oraz gdzie była moja jakby pierwsza taka rekordowa bitwa. A więc oglądajcie.
Co ja walnąłem we wrak? A nie, tam jest kontener. A ktoś z innego miejsca go zabił. Tak mi się wydaje.
Uwaga na wskazany kwadrat.
No tu bez zawieszenia to masakra. Cały czołg się gigabuja. No słyszę tutaj te czołgi. Kierowca. <laughs> Asysta. Dobra, chyba mogę jechać stąd. O, jedzie. Ale kurwa wielki. O kurwa! Dział nowy. Jezus. Skrzynia biegów, kurwa. Nie! Ho, ho, baby! Ale ten czołg tu jest masakratorem teraz. Ale długo się naprawiam tą gąsienicą. Co się dzieje, co się dzieje? Nie, to samolot. No kurwa, to mój team jest przecież! Debile jedne, no co wy robicie? Jak w trybie lornetki tylko można oznaczać? Kurwa, to zjebane są te tutaj realistyk pod tym względem. No co, widzę typa, nie mogę go oznaczyć?
No, aha. Kurde, chyba na to wygląda, że się polubię z realistykami trochę bardziej. Jeszcze trzy fragi będę miał ten. Boosta. Mhm. Czysto. Okej. A, K M M wystarczyło. Tu wyjedzie ktoś. Git. No i to jest moja najlepsza chyba realistyk w życiu. A to wygląda. Chyba nie miałem tylu fragów. dziesięć fragów na realistyku. Dawaj, kici, kici. Umarł. Ja pier... Aha. Nie no, kurwa, mi gra frajda z tych samolotów pierdolonych. Czemu ludzie grają tymi swoimi samolotami? To powinno być zbanowane na tych realistykach. Nie widzę go. Umarł? Ale...
Moi drodzy, to moja najlepsza gra na realistyku. Ja ją chyba wrzucę na YouTube, do YouTube'a jako kurde dodatkowy ten... Dodatkową część filmiku. Nagram filmik z e, War Thundera. Więc teraz, moi drodzy, jak to oglądacie, to... To to jest część live'owa, że tak to ujmę. Dlatego jest inna kamerka i tak dalej. A ta bitka mega, mega fajna jest. Podoba mi się. dwanaście fragów, trzy asysty. Tu jakoś mogę przejechać? Czy tu przejadę? Chyba nie. Chociaż? Mm, kurde. No nie. <laughs> Biorą, a. Oh, baby! To czy to był jeden tylko? Tak, bo już chyba nie bierze się ten punkt. Nie, ale te S U siedemdziesiąt sześć to jest gigantyczny pogrom. Każdy one hit. Pach, pach, pach. Giga dobre działo. To jest chyba jeden z najliczniej produkowanych niszczycieli czołgów chyba, nie? Eee, Z Z S R R, jak tam gdzieś pamiętam z historii. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj! Nie! Uhuhu! Oj, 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 tutaj jest ledwo co? Jeden typek został. Czy co? Wolę zaryzykować i tu zraszować. Cyk. Jak plecy, kurwa? Gdzie? Słyszę dużo czołgów naraz. Stalowy Heroes, okej. A koniec bitwy. Świetna bitwa, kurde, nie? Moi drodzy, co oglądacie to na YouTubie. To by było na tyle. <laughs> Dziękuję za oglądanie odcinka z War Thundera, którego jeszcze nie nagrałem. E, najlepsza bitwa realistyka, jaką, jaką grałem, nie? Dzięki temu polubiłem realistyki, na to wygląda. Ja pierdzielę. Moi drodzy, dziękuję za oglądanie filmika na YouTubie. Do następnego odcinka. Cześć.